Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie burgery z serem halloumi i z filetami z kurczaka. Tu mam piersi z kurczaka. Zaraz Wam wszystko pokażę. Bułki sobie kupiłem. Jestem człowiekiem zapracowanym, nie mam czasu robić bułek, więc jak chcecie, możecie u mnie na kanale znaleźć oczywiście bułki do hamburgerów, ale ja ostatnimi czasy kupuję, nie mam czasu bawić się z tymi rzeczami, ale dla Was zrobię fajnego dzisiaj burgera. W sumie to będzie on dla nas, ale Wam go pokażę i pokażę Wam przepis. Ale zanim to zaczniemy wszystko przygotowywać, nowych widzów proszę o subskrypcję, na koniec o komentarz i jedziemy z przepisem. Więc na początek nie potrzebujemy tych rzeczy, ale potrzebujemy zrobić sobie fajny sos do tych burgerów. Więc ja zacznę robić to wszystko, przygotowując sos. Więc tak, tu mam taki mały rondelek, dodaję masło. Do tego masła dodam troszeczkę oleju. Tylko dlatego, żeby po prostu podniosło mi to temperaturę dymienia masła, żeby mi się nie spaliło za szybko. I teraz tutaj wrzucam szalotkę. Zobaczcie, jak ja ją pokroiłem. Pokroiłem ją, żeby była taka, jak najdłuższe miała takie paski. Ona się teraz porozlatuje, nie o to chodzi. Chodzi mi o to, żeby ta cebulka miała jak najdłuższe taką strukturę fajną, żeby można było to sobie poukładać później. Więc już ją wrzucam. Szalotka jest bardzo delikatna, więc wystarczy ją troszeczkę tylko zblanszować. Nie musimy jej tam wcale długo smażyć, a jeszcze będziemy robili w tym właśnie sos, więc ona i tak dojdzie. Ja tą szalotkę tutaj podsmażam dosłownie maks 2 minutki. Dokładam pół łyżeczki imbiru, płaską łyżeczkę papryki słodkiej wędzonej. Delikatnie tylko wymieszam. Cały czas maksymalny ogień, bo to się bardzo szybko robi. Już zaczyna fajnie pachnieć. Teraz dodam 2 łyżki miodu, albo jedną taką bardzo kopiastą łyżkę miodu. U mnie jest miód lipowy, ja go bardzo lubię. W sumie u mnie na pierwszym miejscu lipowy i akacjowy. On się od razu karmelizuje. Do tego dodaję 3 łyżki sosu sojowego. U mnie sos sojowy dzisiaj ciemny. Mieszam, mieszam, mieszam. Wszystko zaraz fajnie gęstnieje, zmniejszę trochę ten ogień. Do tego pół łyżeczki soli. Musi być ketchup. I tego ketchupu dodaję tam 3 łyżki. Raz, dwa, trzy. I teraz, jeżeli chcecie mieć pikantny, ja nie chcę mieć pikantnego, więc tego nie robię. Jeżeli pikantny, to teraz dodacie sobie chili. Jedną łyżeczkę chili, taką płaską oczywiście, to będziecie tutaj mieli niezły ogień.
Ja jeszcze to bardziej chcę mieć słodkie, więc dodam jeszcze pół łyżki cukru brązowego. I to już jest wszystko. Ja to jeszcze chwileczkę tylko poredukuję sobie. Na wolnym ogniu, chwilę, jeszcze z 10 minut poredukuję i to wszystko. I zabieramy się za ser halloumi i za piersi z kurczaka. Zobaczcie, jak to już jest fajne. Jak to będzie fajnie na tym burgerze naszym wyglądało i będzie robiło świetną robotę. Dobra, idziemy zabierać się za ten ser halloumi i za piersi z kurczaka. Więc tak, jak już mówiłem, zabierzemy się za ten ser. Ja go zaraz wyciągnę na papier i go delikatnie wysuszę. I potnę go sobie normalnie, gdybym sobie robił jednego burgera, czy tam dwa, przeciąłbym go sobie w połowę i zrobił takie dwa kawałki, ale żeby to było lepiej podzielne, potnę sobie go w ten sposób. Ok, więc ser mamy załatwiony. Zaraz Wam pokażę, jak będziemy pokroimy sobie piersi z kurczaka. Tu mam pierś z kurczaka. Wykorzystam sobie na razie jedną. Ja zrobię w ten sposób. No zobaczę, bo tutaj jest coś jeszcze do wycięcia. Ona jest umyta, ususzona. I zetnę sobie po prostu taki cienki plasterek i nie będę go rozbijał, nic z tym nie będę robił. Tylko o, coś takiego. Przytnę to tylko, żeby było mniej więcej na wielkość bułki. To oczywiście też opanieruję i usmażę. I będziecie czuli to mięso pod zębem, nie będzie to rozbite na kotlet. To też na połowę. I to mi się wydaje, że tak może być. Ok. Więc kurczaka mamy załatwionego i wystarczy go tylko posolić. Trochę pieprzu. To samo z drugiej strony. Ale solimy bardzo, bardzo, bardzo minimalnie, ponieważ to są cieniutkie płatki i żeby nie było to słone za mocno. I znowu trochę pieprzu.
Ok. I odkładam na bok na talerz. Oczywiście kto chce, może sobie to jeszcze posypać czy czosnkiem granulowanym, czy papryką. Ja robię w takiej minimalistycznej formie. Więc teraz tak. Klasyka. Do mąki, filecik z kurczaka, do jajka, pyk, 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 do bułki i odkładamy na talerz. Tak robimy wszystkie fileciki. U mnie akurat jest mąka kukurydziana. Jajko rozkłóciłem, tu mam zwykłą bułkę tartą. I od razu ten ser halloumi tak samo. Mąka i jajko porządnie i bułka tarta. I bułka tarta. I tak robimy z wszystkim i zaraz idziemy smażyć. Rozgrzewamy patelnię i wlewam tutaj zwykły olej rzepakowy. Tyle wystarczy i w takiej ilości z jednej, później z drugiej strony będę to smażył. Więc dobrze teraz rozgrzewam olej. No i lecimy po kolei. Na mocno rozgrzany tłuszcz układamy. No ja zaczynam od kurczaka. Tutaj wszedł mi akurat elegancko cały kurczak. Tu zaczynam już za chwilę, będę smażył halloumi. Tylko sobie wszystkie wrzucę w panierkę, więc tu niech się chwileczkę smaży. To będzie po 3-4 minutki z każdej strony i to w zupełności wystarczy. Tu mam przygotowany papier, ręcznik kuchenny, na który to sobie wyłożę, żeby ewentualny olej jeszcze wyciekł z tego. Dosłownie minęły może ze 3 minutki. Przerzucam fileta na drugą stronę. Ok, i wyciągam. Widzicie, tutaj troszeczkę mniej. Przypiekłem już. Pyk, pyk, pyk. Wyciągam wszystko na papier. Ser też tylko tak, żeby po prostu panierka właśnie fajna była, chrupiąca i to wszystko. Minęło znowu dosłownie 2-3 minutki. Przerzucam ser na drugą stronę, zobaczcie, fajnie się zrumienił. Musi być szybka akcja. Nie bawimy się z tym.
Znowu dosłownie 2 minutki, 3. Duży ogień, gorąco i jedziemy z tym wszystkim. I już wyłączę palnik i obok kurczaczka układam sobie zaraz ser. On już jest pięknie zrumieniony z obu stron. Zobaczcie, jaka porcja. Ok, tu mam kurczaka, tu mam ser. Teraz wam pokażę, jak złożę tego burgera, tylko sobie zgrilluję dwie bułeczki. Więc tu mam bułki, ja tylko je skropię delikatnie oliwą i je ułożę na patelni grillowej. Za chwileczkę wracam. Więc tutaj mam moje zgrillowane bułki i teraz tak. Podstawa to będą te serki, które zrobiliśmy sobie na moim kanale. Więc dół smaruję takim wspaniałym serkiem. Tu już przypominam, są oliwki i suszone pomidory. I tutaj mam mój koperkowo-czosnkowy. Ok. Teraz na to ląduje rukola. Nie oszczędzam, lubię rukolę bardzo. Wszyscy zresztą tutaj lubimy rukolę. Teraz układam kurczaka. Na kurczaka dodaję mojego sosu, który już ładnie jest fajny, chłodny. Razem nabieram właśnie z tą cebulą. Teraz układam ser halloumi. Na koniec układam pomidory, ogórek zielony.
Delikatnie posolimy. Warzywa muszą być trochę posolone zawsze. Teraz wierzch tej bułki posmaruję sobie majonezem lub tym naszym serkiem, który robiliśmy, ale chcę, żeby tu były różne smaki, więc teraz na to idzie mój majonez. Ok. I zaraz sobie skosztuję. Tylko zrobię dla Was zdjęcie. Ok, zdjęcia porobione. Teraz biorę burgera. A, zobaczcie, jak to konkretnie wygląda. Biorę tego z oliwkami i z pomidorem. Jola bardziej lubi koprykowy, więc jej zostawimy. I zaraz sobie spróbuję z tym sosem, jak to smakuje. Pycha. Bardzo dobry, super. Od czasu do czasu takiego wypasa można zjeść. To praktycznie taki jeden zastępuje obiad. Ja gorąco polecam, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia przy następnym przepisie, a my się zabieramy za szamanie tego burgera.